Ko, ko, kosi, kosi łapci, kosi, kosi fanty. Jak nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Wagi i trap house'y, ćpunki i strzykawki, pigułki, proszki i kryształy, to są ich zabawki. Ko, ko, kosi, kosi łapci, kosi, kosi fanty. Jak nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Wagi i trap house'y, ćpunki i strzykawki, pigułki, proszki i kryształy, to są ich zabawki. Nadal jak dziecko, plac zabaw getto, to rosnąć ciężko, mordeczko. Nie było lekko, była przestępczość, mi było wszystko jedno. To jest jak zabawa w berka, goni pies, kiedy spieprzam. W kieszeni nie mam cukierka, to jest w pigułkach M K. No, no, nowa beta, mój rysorak, z panną bawię się w doktora. Moja piaskownica nowa, to tam gdzie chcecie zakopać. Moja troca, to dziewiątka Glock. Podstawowa szkoła, to mordeczko blok. Hulaj, noga, to jest motosport. Hayabusa, jedno koło, wszyscy wbici w szok. Kosi, kosi łapci, kosi, kosi fanty. Jak nie ma co się lubi, to się kradnie.